Cześć, tu ziomcafe i nagrywamy kolejny odcinek e, przygód z Minecraft. Dziś wybierzemy się... O, dzień wstał. Dziś wybierzemy się do jakiejś jaskini. Hm. Tylko do jakiej tutaj pójść? Nie wiem, poszukam czegoś może tam. Bo jak byłem na mojej super górce, czyli tu, widziałem, że coś tutaj z daleka jest. Więc gdzieś w tym właśnie tutaj gdzieś... O, jest coś chyba. To chyba to. Zobaczmy. Mhm. Puste. Tylko trochę węgla. To później tu przyjdę, jak was nie będzie. Bo przy was, przy was nie będę węgla kopał. Hmm. Gdzie tu można iść? Co tak laguje? Ojej. Hmm. Ej. Co to jest? Widzicie to co ja? <laughs> Dungeon na górce. Ja cię. Ale jazda. Jeszcze nigdy nie widziałem dungeona na górce. Naprawdę. Dobra, to jest dziwne. Czemu tu słychać portal? Okej. Coś dziwne z tym dungeon. Hmm. Świnia? Hmm. Diament. Lapis lazuli. Ja cię. Siodło. Złoto. Iron. Diament. Ja cię. Zostawimy, żeby tu... Może to jest popsute po prostu, że tu pokazuje spawner. A tu? Aha. No dobra. Wchodzę. Ciekawe, co to będzie. Boisz się. What the fuck?
Hmm. Naprawdę ciekawa akcja. Jeszcze takiego w Minecrafcie czegoś nie miałem. Słuchaj, portal. To jest portal. A tu jest obsydian. Dobra, wchodzimy do portalu. Nie ma co. Kurczę, naprawdę czegoś takiego jeszcze nie miałem w Minecrafcie, że wyskoczył mi jakiś dziwny, dziwny, dziwny dun- dungeon. Nigdy czegoś takiego nie miałem, naprawdę. Uff. Jezu. Co tu? Nic nie ma? Jeśli tu jesteś, to masz zadanie. Przynieś mi sześćdziesiąt cztery sztuki lapis lazuli. Wtedy dostaniesz możliwość ucieczki. Wsadź je do tej skrzynki. Dobra, mamy cztery, jakby co? A nie, bo to są bloki, to nie. Pozdrowienia, Lucyfer. What the fuck, Lucyfer? To pomoże ci, to pomoże ci w podróży. Uj. Mm, bierzemy, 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 bierzemy. Dawaj. Bierzemy, bierzemy. Ja cię. Diamentowa zbroja. trzydzieści T N T. Pork chopy. Strzały. Łuk mam, to po co mi? Iron pickaxe. Ja cię. Ale jazda, naprawdę. Wow. Ty co jest? Nie wiem, dobra. Glowstone cię poprowadzi. Dobra. Łódka. Aha. Dobra. Glowstone jest. Jest jeden. Uff. Naprawdę ciekawa akcja. Glowstone, idziemy za glowstone'em. Jestem w piekle, kurczę. W netherze. O, grzybki. Drabinka. Naprawdę ciekawe. A. Uff. Ale bym spadł. Jezu.
What the fuck? Naprawdę, to jest naprawdę dziwne. Blisko. Choć to zatkam. Żeby nie było. Spadnę w tą lawę niedługo. Dobra, powinno stykać. Jeszcze tu może. Dobra. Tu jest glowstone, więc idziemy tędy. Kurczę. Nie wiem, czy za głośna muzyka nie jest. Dobra, idziemy dalej. No chyba powaliło tego Lucyferka całego. Kurde. Jest tu? Jest, dobra. Aj. Czemu muzyka tak głośna jest? Dobra. O, o, już myślałem, że zginąłem. U. O, a, a, a. Kurczę, ja się palę. To nie jest zbyt dobry znak, powiem wam. Kurde. To jest okropne miejsce, naprawdę. Okropne. What the f... Kurde. Przestań się palić. No, dziękuję. Dobra. Tutaj nie wejdę, tu wejdę w następnym, tu wejdę w następnym odcinku. Uhu. Komentujcie, subskrybujcie. I ogólnie yy, na razie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.